Czy nadal czyścisz podłogi miotłą i szufelką? A może męczysz się na rękach i kolanach i musisz użyć ciężkiego odkurzacza?
Zapomnij o tym. Tutaj George i Mary Beth z genialnym wynalazkiem.
George und Mary Beth hier mit einer genialen Innovation.
To Livington Deeper Sweeper, zamiatarka akumulatorowa z możliwością ładowania, bezprzewodowa, lekka i kompaktowa, o genialnej trójkątnej konstrukcji, aby nieskazitelnie wyczyścić nawet najmniejszy kąt, dla doskonałego czyszczenia w zakresie 360 stopni.
Das ist der Livington Deeper Sweeper.
Wykona całą pracę za ciebie. Dywany, twarde podłogi stają się lśniąco czyste.
Sehen Sie nur, Schmutz und Staub verschwinden.
Zobacz, brud i kurz po prostu znikają.
Haare aller Art.
Włosy,
Krümel und Brösel blitzschnell gereinigt.
Kawałki i okruchy.
Feuchte Essensreste erledigt.
wilgotne resztki jedzenia nie ma.
Nawet konfetti na dywanie zniknęło.
Und sogar Konfetti am Teppich, restlos weg.
Sogar Glasscherben in Rekordzeit entfernt.
Potłuczone szkło zostanie usunięte w rekordowym czasie.
Das Geheimnis ist die geniale Tri-Brush-Technologie.
Jego sekretem jest genialna technologia trzech szczotek.
Drei separate rotierende Hochgeschwindigkeitsbürsten an den Seiten kehren alles nach innen, egal in welche Richtung Sie den Reinigungskopf bewegen.
Trzy oddzielne, szybko obracające się szczotki z każdej strony zamiatają wszystko do środka. Zbierze nawet najmniejszy brud.
Selbst der kleinste Schmutz wird aufgenommen und auf Knopfdruck entleeren Sie bequem den Staubbehälter.
A żeby opróżnić pojemnik, naciśnij przycisk.
Livington Deeper Sweeper. Tak się dzisiaj sprząta.
Kocham mojego psa, ale jego sierść jest wszędzie.
Ich liebe meinen Hund, aber seine Haare sind überall. Aber mit Deeper Sweeper kann ich alles sekundenschnell aufkehren.
Dzięki Deeper Sweeperowi mogę sprzątnąć wszystko w kilka sekund.
Danach ab in die Kammer und er steht sogar von alleine.
Kiedy wkładam go do szafy, nawet stoi samodzielnie.
Für mich perfekt.
Dla mnie jest idealny.
Przestań zamiatać, niech Deeper Sweeper zrobi to za ciebie.
Reinigen Sie nicht mehr, lassen Sie reinigen mit Deeper Sweeper.
Zamów teraz, ponieważ dzisiaj mamy niesamowitą ofertę, która pozwoli ci zaoszczędzić mnóstwo energii oraz pieniędzy.
Bevor ich Deeper Sweeper hatte, musste ich alles mühsam mit dem schweren Staubsauger reinigen.
Zanim dostałam Deeper Sweepera, musiałam żmudnie wszystko czyścić dużym odkurzaczem.
Unterm Bett, ein Horror.
Sprzątanie pod łóżkiem to koszmar.
Ich musste immer die Möbel verstellen.
Zawsze musiałam przesuwać meble.
Mit Deeper Sweeper komme ich an jeden noch so kleinen Krümel unter dem Bett meiner Enkelin ran.
Z Deeper Sweeperem dotrę nawet do najmniejszego okruszka pod łóżkiem. Kurz, okruchy ciastek, bez względu na to, jaki brud wymaga oczyszczenia, dzięki Deeper Sweeperowi mogę dotrzeć do każdego zakamarka.
Staub, Kekskrümel, ganz egal welcher Schmutz am Boden liegt. Mit Deeper Sweeper komme ich in jede Ecke und in jede Rille. Deeper Sweeper macht einfach die ganze Arbeit für mich.
Po prostu wykonuje całą pracę za mnie. Nieporęczne odkurzacze mogą pozostawiać brud w narożnikach, ale dzięki dodatkowej szczotce narożnej Deeper Sweepera brud nie ma szans, nawet w narożnikach.
Wybacz, Fido.
Sorry, Fido.
Dzięki wyjątkowo niskoprofilowej głowicy obrotowej możesz z łatwością sprzątać pod meblami bez ich przesuwania. Spróbuj tego z odkurzaczem.
Der kabellose Deeper Sweeper ist 5-mal leichter als ein durchschnittlicher Staubsauger.
Deeper Sweeper jest 5 razy lżejsza od przeciętnego odkurzacza. Idealnie nadaje się do czyszczenia schodów.
Ideal fürs Treppenreinigen.
Jest tak lekka, że nadaje się dla młodych i starszych osób.
Deeper Sweeper ist wirklich federleicht.
Deeper Sweeper jest lekka jak piórko.
Ich kann damit locker die Treppe hochlaufen und ich komme in jede Ecke und Fuge.
Z łatwością mogę z nią wchodzić po schodach i dostać się do każdego zakamarka.
Er ist auch perfekt fürs Badezimmer, wo die großen Sauger nie hinpassen.
Jest także idealna do łazienki, gdzie duże, nieporęczne odkurzacze nigdy się nie mieszczą.
Deeper Sweeper kommt kinderleicht in jeden Winkel im Badezimmer.
Deeper Sweeper z łatwością dotrze do każdego zakątka twojej łazienki.
Er macht die ganze Arbeit für mich. Ich liebe ihn.
Robi za mnie całą robotę.
Jego pomysłowa konstrukcja i rewolucyjna technologia Tri-Brush z trzema szybko obracającymi się szczotkami gwarantuje, że żaden brud nie wydostanie się z pojemnika. Co więcej, wbudowana szczotka z obrotową krawędzią czyści nawet trudne do wyczyszczenia narożniki i szczeliny. Możesz też sprzątać wzdłuż listew przypodłogowych. Deeper Sweeper usuwa brud z każdego zakamarka. Livington Deeper Sweeper stanie się twoim nowym najlepszym przyjacielem w sprzątaniu. Dlaczego? Ponieważ wykona całą pracę za ciebie w całym domu. Bezprzewodowa akumulatorowa zamiatarka Deeper Sweeper sprząta każdy bałagan z dowolnej podłogi w dowolnym kierunku. Na koniec wystarczy nacisnąć przycisk, aby ją opróżnić i gotowe.
So kehrt man heute mit Deeper Sweeper.
Tak się dzisiaj sprząta.
Zamów teraz!
Mycie podłóg to żmudna i brudna praca. Nadwyręża ramiona i plecy. To czysta tortura. Przestań mozolnie sprzątać na rękach i kolanach. Przestań używać miotły i szufelki. Ciężki i nieporęczny odkurzacz nie usunie nawet całego brudu z kątów. Szybko i łatwo usuń brud, kurz, okruszki, włosy, wilgotne resztki jedzenia, konfeti, a nawet potłuczone szkło. Z Livington Deeper Sweeperem. Lekka jak piórko akumulatorowa zamiatarka do podłóg, która wykona całą pracę za ciebie. Livington Deeper Sweeper zachwyca pomysłową, trójkątną konstrukcją i przełomową technologią Tri-Brush. Trzy oddzielne, szybko obracające się szczotki po każdej stronie zamiatają wszystko do środka, niezależnie od tego, w którą stronę skierujesz głowicę czyszczącą. Nawet najmniejszy brud zostanie zmieciony do pojemnika. Co więcej, mocna szczotka narożna z przodu dotrze w każdy zakątek, a kiedy skończysz, opróżnij pojemnik na śmieci, naciskając przycisk. Jest idealna do twardych powierzchni, do wszystkich rodzajów twardych podłóg, takich jak podłogi kamienne, laminowane lub winylowe. Sprzątanie będzie proste. Głowica obrotowa z łatwością ominie każdą przeszkodę, a dzięki wyjątkowo płaskiej konstrukcji zmieści się również pod meblami. Livington Deeper Sweeper zbiera każdy brud.
Der kabellose Deeper Sweeper ist fünfmal leichter als ein durchschnittlicher Staubsauger, ideal fürs Treppenreinigen.
Deeper Sweeper jest 5 razy lżejsza od przeciętnego odkurzacza. Idealnie nadaje się do czyszczenia schodów.
Kocham mojego psa, ale jego sierść jest wszędzie.
Ich liebe meinen Hund, aber seine Haare sind überall. Aber mit Deeper Sweeper kann ich alles sekundenschnell aufkehren.
Dzięki Deeper Sweeperowi mogę sprzątnąć wszystko w kilka sekund.
Danach ab in die Klammer und er steht sogar von alleine.
Kiedy wkładam go do szafy, nawet stoi samodzielnie.
Für mich perfekt.
Dla mnie jest idealny.